Proszę Państwa, no ceny rosną. Tak, ceny, proszę Państwa, rosną. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że ceny rosną, ale musicie mieć Państwo świadomość, że jak rosną wynagrodzenia, to niestety rosną też i ceny. Dlaczego? Bo przedsiębiorcy podnoszą ceny, dlatego że im wzrastają koszty. Jak im wzrastają koszty, to oni sobie starają się to zrekompensować wzrostem cen. To są niestety normalne mechanizmy gospodarcze. Nic nie zdołamy na to poradzić.
Ty, dziadzia, widziałeś? Widziałeś, co tu goś pierdoli? Ty, wnusiu, widziałeś, kurwa, dziada? Patrz. Dziadzia, dawaj go, kurwa. Kurwa, no nie wytrzymię, no nie wytrzymię, kurwa. Wnusiek, dawaj go tam, trzepaj go. Kurwa. On nie będzie nas obrażał, ty byłeś całe życie biznesmenem, nie? Kurwa. No i to mi się podoba, dawaj dziadzia, dawaj. A to ty dlatego, dziadek, taki śmiały jesteś, kurwa. Z rana, dawaj te jajca. Dobrze, dobrze, dawaj, bierz jeszcze, bierz, kurwa. Dawaj go. Dawaj mu dziadowi jednemu, dawaj tam. Jak to, dziadziu, było? Goń się, kurwa, goń się. Trzymaj, masz tu dychę. No, dobrześ mu zrobił, dobrześ mu zrobił. Masz tu dychę. Kupisz se lody, trzymaj. Dziadziu, jaka dycha? Kurwa, dziadziu, dzisiaj to się lody robi, a nie kupuje. Jak to się nie kupuje tero lodów? No jak masz dziewczynę, to idziesz i robicie te lody. Jak to się robi? Nie robiłeś nigdy lodu z babcią? Kurwa, to mnie babka tyle w chuja robiła? O. Dobra, dziadzia, chodź, bo jak ci zacznę opowiadać, to zawału byś może dostał. Chodź. O, ja go. A dychę se zostaw, będziesz miał do następnej ćwiortki. Kurwa, mi tu jaj natukłeś się poje... <clears throat> Tego? O matko. Chłopie, musimy się jeszcze raz do sklepu wrócić, babka nas zabije. Ja cię kręcę. Chodź. Zostaw tego dziada. Przyjdę do chałupy, to się jej zapytam. Jak se tę dychę w dupę wsadzi. Powiem, że mi zrobiła na grube miliony, wiesz?
Wino, wódka, zimne whisky.
Ukłoń się ładnie, wnuczek. Szczęść Boże. Cześć, tata.
Pierdolnęły pompowtryski.
Ale on zapierdala na tym. A.